Podczas jednej z marcowych służb policjanci z katowickiej drogówki poruszający się nieoznakowanym radiowozem zauważyli, jak kierujący Volkswagenem i B M W z nadmierną prędkością przemieszczają się w stronę katowickiego tunelu pod rondem przy Spodku. Jak się okazało, na drodze, gdzie obowiązywało ograniczenie prędkości do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, dwudziestotrzyletni kierowca B M W jechał sto dwadzieścia trzy kilometry na godzinę, a czterdziestosiedmioletni kierujący Volkswagenem sto trzydzieści sześć kilometrów na godzinę. Mężczyźni zostali ukarani wysokim mandatem i dziesięcioma punktami karnymi. Na trzy miesiące utracili też prawo do kierowania samochodami. Policjanci z Kłobucka uratowali wczoraj życie siedemdziesięcioośmiolatki. Sierżant sztabowy Tomasz Możdżeń oraz sierżant sztabowy Krzysztof Osadnik jako pierwsi przyjechali na miejsce pożaru jednego z bloków. Mundurowi wybiegli z radiowozu i ruszyli na klatkę schodową do płonącego mieszkania. Wyprowadzili z niego starszą kobietę i zaalarmowali pozostałych mieszkańców, aby niezwłocznie opuścili swoje mieszkania i wyszli na zewnątrz budynku. Na miejsce przyjechały cztery zastępy straży pożarnej, które ugasiły pożar. Ratownicy medyczni udzielili pomocy i przebadali staruszkę, która nie wymagała hospitalizowania. Jak się okazało, kobieta zasnęła, pozostawiając na gazie gotujący się posiłek. Policjanci z komisariatu w Rudzie Śląskiej zatrzymali mężczyznę podejrzanego o posiadanie narkotyków. Funkcjonariusze zabezpieczyli łącznie prawie kilogram i sto gramów marihuany, amfetaminy oraz tabletek ekstazy. Dwudziestodwulatek, mieszkaniec Rudy, usłyszał zarzuty posiadania znacznej ilości substancji odurzających, za co grozi kara do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Zabezpieczone substancje pozwalały na przygotowanie ponad dwóch i pół tysiąca dealerskich działek. Zabezpieczone narkotyki zostały przekazane do dalszych badań.